Ciach. Zaczynamy nagranie, proszę Państwa. Prezentujemy zestaw Lego, który wydaje dźwięki, różne dźwięki i zaczynamy. Tak. Tankujemy, bo pojazd musi mieć paliwo, żeby jechać, tak? Ale to są jeszcze różne pojazdy.
Bo inaczej również mamy wyścigówkę.
Tak, mamy wyścigówkę. To można połączyć te dwa pojazdy. I tu mamy instrukcję obsługi, w której jest pokazane. Tu są pokazane różne funkcje, które każdy ma. Zaraz to będzie pokazane. A tutaj można połączyć te dwa pojazdy. A i tu jest żyroskop, proszę Państwa. Tu są kolejne pojazdy, różne pomysły. Wracamy.
A pod koniec niech się nie interesujcie, bo tam są y, inne y, zestawy.
Ale inne zestawy, które gdzieś można jeszcze, ale z tych dwóch zestawów... O! To jest właśnie sygnał, że trzeba zatankować, bo kończy się paliwo. Jest, tak, odkładamy. Teraz tu jest robot. Zmieniamy robota i zmieniamy na samolot. Światełka migają.
Nie do końca zbudowaliśmy samolot.
No, dobra, do tego podłączamy ciach, jakiś tutaj. I, i leci. I leci, i leci. A, z tyłu możemy mu jeszcze mu czerwone śmigło. Czerwone ten leci. I leci. Zmieniamy teraz mu dźwięki na... A, sonda jest, tak?
To nie jest sonda, to jest alarm.
A to jest alarm. A, a tutaj jeszcze jest, nie wiem, czy to będzie widoczne, jest wyświetlacz. I teraz w zależności od tego, jaki będzie funkcyjny ten... O, miga coś? Miga. Tutaj mamy znowu robota, tu mamy samolot, tu mamy wyścigówkę.
Tak, ale musimy zmienić koła.
Ale teraz dokręcamy koła. I jest śrubokręt, śrubokręt.
No to nie trzeba.
Potrzebny nam jest śrubokręt, jest specjalny. Jedzie śrubokręt, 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 śrubokręt.
Śrubokręt.
No,
Śrubokręt tutaj pokładałam już.
no gdzie wykładałeś? Nie, a tu jest śrubokręt. Jest śrubokręt. Odkręcamy specjalnym śrubokrętem. I już. Mm.
Wkładamy jeden i drugi.
Tak, to, to. I wyścigówka. I jeździ.
O!
O, kończy się paliwo. Trzeba zatankować.
Przytrzymujemy.
Przytrzymujemy chwilę. Tak. Można zdjąć koła i robimy robota. Robimy robota, który
O, właśnie to jest skomplikowane z robotem.
tu trzeba przykręcić.
Robot jest troszkę skomplikowany to.
Tak. Dlaczego jest skomplikowane?
Dlatego, że trudno mu się zakładać gąsienicy też.
A, tak, bo to trzeba wiedzieć jeszcze, że gąsienicę można zmienić na koła normalne.
A, to różne dźwięki się wydają, w zależności od tego, w jakiej pozycji.
O, o.
O!
Paliwo.
Pali, paliwo uzupełniamy. Paliwo uzupełniamy.
Nie, to byłby zapełnione.
Aj! A, ale mamy za to jeszcze co? A, mamy.
Ojejku.
A, trzeba paliwo i tutaj trzeba, można przyczepić takie coś.
Takie coś.
Taki coś, takie coś, nie takie coś. A, wystartował, o, z powrotem. Trzeba zmienić na robota. Zmieniamy na robota, zmieniamy na robota. Tankuje, tankuje. Zatankował. Tu przykręcamy teraz z drugiej strony, bo to wszystko
O, właśnie.
się przykręca, tylko się mógłbyś podnieść.
Dobrze.
Przykręca się
Poszukiwanie części.
w poszukiwaniu części.
E, tutaj nie widzę żadnej.
Jest tam śrubokręt.
Gdzie?
Koło komputera, pod komputer.
A, proszę. Oj, oj.
Przykręcamy z drugiej strony. Przykręcamy teraz. Odzywa się nam robot. Światełko miga. Widać światełko. I mamy
Oj, oj, oczywiście jeszcze
i mamy takiego robota. Dużo różnych pomysłów. Można zmienić gąsienicę. Można zamontować zamiast gąsienic kółka.
kółka. Tutaj mam plusem na to.
Są dodatkowe opony, cztery. Można tamte, tamte są wyścigowe bardziej. A tu można zamontować takie terenowe opony.
Jeszcze terenowe.
Tak jest. Także zapraszamy do zakupu. Drugiego takiego zestawu nie ma na Allegro.